Cześć. Sorry, że znowu bez intro, ale wiecie, dopiero dzisiaj zaczynam nagrywać na YouTube'a. Dzisiaj sobie zrobiłem konto, ale potem zobaczę. Będę się z tego śmiać jeszcze. Jeszcze raz sorry za tą maskę. Nie wyszła mi tak bardzo, ale robiłem to specjalnie dla was, jak najszybciej się da, żebyście mogli mnie oglądać. I proszę was, oglądajcie moje filmiki, dawajcie suby, nie dawajcie łapek w dół, tylko w górę. I tak na zachętę, żebym zaczynał nagrywać nowe filmiki. Jak chcecie, to proszę was, napiszcie mi w komentarzach, czy nagrywanie na YouTubie innych gier jest legalne. Wiem, że to legalne, ale moja mama mi nadal nie wierzy, więc chcę to usłyszeć od swoich widzów, których na razie nie mam. I chcę to usłyszeć od was, bo wy to lepiej wiecie niż ja. I chciałbym, żebyście no, napisali, że by uświadomić moją mamę, że tak jest. Jakby co, mam to zrobione z takiego czegoś. Tak.
Co, włącza się komputer czy nie?
O takiego.
Już rozmawiam.
Więc
Co?
Już rozmawiam.
nie miejcie mi tego za złe.
Nagrywam.
Potem to zmienię i zrobi się lepsze. Dobra, pa.